Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przetestujemy sobie inne perfumy, takie z firmy Colabo. Oczywiście zapach, zaraz Wam pokażę jaki. Zapach jest piękny, owocowy. Taki najbardziej czuję w tym zapachu pomarańcze, mandarynkę, no i oczywiście ananas, nutka ananasa. To jest taki tropikalny, piękny zapach, który polecam, Colabo. Taki owocowy. Bardzo się sprawdza takie fajne okazje, żeby pachnieć owocami. Może być nawet na co dzień, czy na plażę. A najbardziej oczywiście w zapachu też mamy tutaj brzoskwinie. Brzoskwinie, mango, wszystkie te kurcze owoce, które można sobie wymarzyć, żeby takimi perfumami pięknie pachnieć. Bardzo polecam. Wypróbujcie sobie sami ten zapach. Jeśli Wam przypadł do gustu, no to oczywiście możecie sobie taki zakupić, jeżeli Wam taki pasuje. Piękny zapach Colabo. Przepiękny zapach. Lubi słodkie perfumy, to jak najbardziej polecam. I pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Oglądajcie i obserwujcie mnie na YouTube. Zawsze będę jakieś reklamy Wam dawać oraz covery. Jak na razie to daję jeszcze swoje filmiki ze studia nagrań. Jeżeli nie słuchaliście, to posłuchajcie. Bardzo Was zachęcam. Jeśli nie słuchaliście jeszcze innych piosenek, to Was bardzo zachęcam. Bo mnie tak bardzo podoba się moja muzyka, że aż zgrałam sobie to wszystko na płytę DVD.
i na płytę CD. No i oczywiście mój głos pięknie brzmi, nie tylko na żywo, ale i też ze studia nagrań. Bardzo polecam. Obserwujcie mój YouTube. Dajcie oczywiście subskrypcję. No i do zobaczenia, do następnych filmów. Cześć!